Czy wiesz, że podczas kręcenia Męki Pańskiej Jim Caviezel, odtwórca roli Jezusa, został porażony piorunem nie raz, a dwa razy? To dziwaczne zdarzenie dodało niemal mistycznej warstwy do i tak już wymagającej produkcji. Ale co trzeba zrobić, aby ożywić na ekranie tak monumentalną historię? I jak film tej wielkości wpływa nie tylko na widzów, ale także na obsadę i ekipę? Aby odpowiedzieć na te pytania, zacznijmy od zbadania głębi zaangażowania wymaganego dla filmu tej skali. Pasja Chrystusa była filmowym przedsięwzięciem, które wymagało niezrównanego poświęcenia od wszystkich zaangażowanych. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci rozwijać się duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Film został nakręcony w rzymskich studiach Cinecittà w południowych Włoszech, gdzie skrupulatnie zrekonstruowano miasto Jerozolima. Dzięki inwestycji przekraczającej trzydzieści milionów euro, każdy szczegół został dopracowany, aby zanurzyć widzów w ostatnich dwunastu godzinach życia Jezusa Chrystusa. Autentyczność rozciągnęła się na użycie starożytnych języków, takich jak aramejski i łacina, zapewniając, że dialogi rezonowały z epoką, którą przedstawiały. Dla Jima Caviezela fizyczne i emocjonalne obciążenie związane z wcieleniem się w Jezusa było ogromne. Przemiana jego niebieskich oczu na brązowe za pomocą soczewek kontaktowych i założenie protezy nosa były tylko powierzchownymi wyzwaniami. Proces tworzenia postaci wymagał od niego wyczerpujących sesji makijażu trwających do siedmiu godzin. W niektóre dni musiał nawet spać w makijażu, aby przygotować się do następnej sesji zdjęciowej. Poświęcenie to stanowi przykład oddania, jakiego wymagało autentyczne sportretowanie jednej z najważniejszych postaci w historii ludzkości. Produkcja filmu wymagała również niezwykłej dbałości o symbolikę i lokalizację. Na przykład sceny ukrzyżowania zostały nakręcone w Materze we Włoszech, miejscu, które później stało się ważnym celem turystycznym. Waga krzyża, około siedemdziesiąt pięć kilogramów, była świadectwem realizmu, który Mel Gibson, reżyser, starał się uchwycić. Caviezel nosił krzyż przez ponad sześć godzin podczas kręcenia filmu, co spowodowało u niego zwichnięcie barku w jednej z intensywnych scen.
Poza aspektami kinematograficznymi, film miał dla jego twórców głębokie znaczenie duchowe. Każdy dzień rozpoczynał się od łacińskiej mszy prowadzonej przez kanadyjskiego księdza F. Stevena Somerville'a. Ten rytuał nie tylko ugruntował produkcję w jej świętych tematach, ale także stworzył refleksyjną atmosferę dla obsady i ekipy, wzmacniając zaangażowanie filmu w przedstawianie prawdy, łaski i przebaczenia. Przeobrażenie się w Jezusa na potrzeby filmu było dla Jima Caviezela wyzwaniem wykraczającym daleko poza sferę fizyczną. Intensywne przygotowania rozpoczęły się od zmiany jego naturalnych cech, aby bardziej odpowiadały tradycyjnym przedstawieniom Chrystusa. Brązowe soczewki kontaktowe zamaskowały jego niebieskie oczy, a proteza nosa zmieniła profil twarzy. Były to jednak tylko powierzchowne zmiany. Rola ta wymagała niezwykłego emocjonalnego i duchowego zaangażowania, które niewielu aktorów było w stanie znieść. Jeśli szukasz wskazówek i odnowionego poczucia celu, objawienia kryjące się za męką i poświęceniem Chrystusa mogą zaoferować Ci ścieżkę do zrozumienia i wewnętrznego spokoju. Uzyskaj więcej mądrości i jasności, jakie oferują te zmieniające się prawdy, dzięki przewodnikowi, który macie inspirować i podnosić na duchu. To jest właśnie to, co oferuje Sekret Występy Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez Jego objawienia. Ten e-book zagłębia się w Jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest dostępny za darmo w przypiętym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się nakłady. Rosalinda Celentano, której powierzono zadanie sportretowania szatana, przeszła własną transformacyjną podróż. Aby wcielić się w niesamowitą, androgeniczną postać, przyjęła ścisłą dietę ryżową i fasolową podczas preprodukcji, upewniając się, że jej wygląd fizyczny jest zgodny z niepokojącą wizją Mela Gibsona. Jej głos został jednak zdubbingowany przez innego aktora, co wzmocniło mrożący krew w żyłach efekt jej występu. Inną niezwykłą historią jest Luca Lionello, który zagrał Judasza Iskariotę. Początkowo ateista, Lionello doświadczył potężnej duchowej przemiany podczas produkcji. Pod koniec zdjęć nawrócił się na katolicyzm. Powiedział, że poruszające środowisko stworzone na planie sprawiło, że zmienił zdanie. Poświęcenie obsady odzwierciedlało nadrzędną misję filmu, jaką było zanurzenie widzów w ostatnich godzinach życia Chrystusa.
Maja Morgenstern, aktorka wcielająca się w postać Maryi, wniosła wyjątkową głębię do swojej roli Matki Jezusa. Jej nazwisko, oznaczające w języku niemieckim gwiazdę poranną, jest tytułem często kojarzonym z Maryją w litaniach religijnych. To przejmujące połączenie dodało kolejną warstwę rezonansu do jej występu. Zaangażowanie Mela Gibsona w historyczną autentyczność rozciągało się na każdy aspekt produkcji. Decyzja o kręceniu wyłącznie w języku aramejskim, łacińskim i hebrajskim podkreśliła znaczenie zachowania integralności językowej tamtych czasów. Wybór ten nie tylko zwiększył immersyjną jakość filmu, ale także postawił przed aktorami wyzwanie dostarczenia emocjonalnie naładowanych występów w nieznanych językach. Każdy członek obsady przeszedł wyjątkową transformację, fizyczną lub duchową, dzięki czemu Pasja Chrystusa nie była tylko filmem, ale silnym wspólnym doświadczeniem. Sceny ukrzyżowania wymagały od Jima Caviezela niezwykłej wytrzymałości fizycznej i emocjonalnej. Krzyż, ważący ponad siedemdziesiąt pięć kilogramów, nie był jedynie rekwizytem. Stał się wyczerpującym ciężarem, który nosił przez wiele godzin podczas kręcenia. W jednym przypadku ciężar krzyża spowodował jego nagły upadek, powodując zwichnięcie barku Caviezela. Niescenariuszowy wypadek był tak potężny, że został włączony do ostatecznego cięcia, podkreślając surową rzeczywistość cierpienia Chrystusa przedstawioną w Ewangeliach. Sekwencja biczowania była równie wymagająca i pozostawiła aktorowi trwałe fizyczne przypomnienie roli. Pomimo choreografii, bicz chybił celu i uderzył Caviezela w plecy, pozostawiając ranę o długości ponad trzydziestu centymetrów. Te prawdziwe obrażenia były echem proroctwa Izajasza. On został zraniony za nasze przewinienia, on został obity za nasze winy, na nim spadła kara za nasz pokój, a jego ranami jesteśmy uzdrowieni. Izajasza pięćdziesiąt trzy, pięć. Ta scena, która ma swoje korzenie w Biblii, stała się potężnym przypomnieniem tego, jak straszna była śmierć Chrystusa. Matera we Włoszech posłużyła jako sceneria dla tych intensywnych chwil. Starożytne miasto z uderzającą kamienną architekturą stanowiło autentyczne tło, które odzwierciedlało opustoszałe drogi prowadzące na Golgotę.
Trudne warunki pogodowe podczas kręcenia spotęgowały fizyczne obciążenie obsady. Temperatury zmieniały się drastycznie, tworząc dodatkowe przeszkody dla Caviezela i ekipy produkcyjnej. Pośród historii o transformacji i odporności pamiętaj, że wzrost często zaczyna się od wskazówek. Nie przegap swojej szansy na odebranie darmowego e-booka. Pozostało już tylko kilka egzemplarzy. Atmosferę potęgowało skrupulatne przygotowanie duchowe na planie. Każdy dzień rozpoczynał się od mszy w języku łacińskim, odprawianej przez ojca F. Stevena Somerville'a. Ten codzienny rytuał stanowił dla obsady i ekipy siłę uziemiającą, pomagając im połączyć się ze świętą narracją, którą ożywiali. Przypomniał im również słowa Chrystusa: Weź swój krzyż i chodź za mną. M T szesnaście dwadzieścia cztery. Słowa, które naprawdę trafiły do Caviezela, gdy dosłownie niósł krzyż. Niewyjaśnione zjawiska dodatkowo dodały produkcji mistycyzmu. Wielokrotnie na planie pojawiały się osoby ubrane całkowicie na biało, oferując wskazówki dotyczące odtwarzania niektórych scen. Ich tożsamość pozostawała nieznana, a po zastosowaniu się do ich rad znikali bez śladu. Zdarzenia te sprawiły, że ekipa zastanawiała się nad możliwością boskiej interwencji, dodając element cudowności do i tak już intensywnej produkcji. Jedna z głównych narracji filmu podkreśla nieugięte oddanie Chrystusa prawdzie, nawet w obliczu prześladowań. Podczas procesu przed Poncjuszem Piłatem film oddaje wagę słów Jezusa, który oświadcza: Słuchają mnie wszyscy, którzy są po stronie prawdy. J osiemnaście trzydzieści siedem. Ten moment podkreśla głęboki koszt opowiedzenia się za prawdą, przesłanie, które wykracza poza kontekst historyczny filmu. Film w dużej mierze czerpie z Ewangelii Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, ale zawiera również spostrzeżenia z The Dolorous Passion of Our Lord Jesus Christ, dzieła opartego na wizjach Anny Kataliny Emmerich. Ta niemiecka mistyczka, beatyfikowana w dwa tysiące czwartym roku, dostarczyła żywych szczegółów, które wpłynęły na kluczowe elementy wizualne w filmie. Na przykład przedstawienie szatana trzymającego groteskowe dziecko podczas sceny biczowania zostało zainspirowane opisami Emmerich o złu kpiącym z niewinności.
Ten mrożący krew w żyłach obraz podkreśla walkę między światłem a ciemnością, która jest głównym tematem teologii chrześcijańskiej. Łaska przedstawiona w filmie jest najbardziej widoczna w znoszeniu przez Chrystusa cierpienia dla dobra ludzkości. Sekwencja przedstawiająca upadek Jezusa pod ciężarem krzyża jest przeplatana retrospekcjami z Jego służby, w tym momentami uzdrawiania i nauczania. Te zestawienia przypominają widzom o odkupieńczej mocy łaski, łaski, którą Paweł opisuje jako wystarczającą w słabości. Wystarczy ci mojej łaski, gdyż moc moja w słabości się doskonali. Druga Kor dwanaście dziewięć. Przebaczenie, trzeci filar, jest przejmująco zilustrowane w scenie ukrzyżowania. Gdy Jezus jest przybijany do krzyża, wypowiada słowa: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łuka dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. Ten akt przebaczenia, nawet jego prześladowcom, służy jako ostateczny przykład boskiego miłosierdzia. Decyzja Mela Gibsona o włączeniu tego momentu w języku aramejskim, którym posługiwał się Jezus, nadaje autentyczności i silnego emocjonalnego rezonansu. Nacisk położony w filmie na te duchowe prawdy nie tylko honoruje biblijną narrację, ale także zachęca widzów do refleksji nad własnymi podróżami. Każda starannie przygotowana scena służy jako wizualna medytacja nad trwałą siłą wiary, czyniąc film ponadczasową eksploracją ludzkiego ducha. Decyzja Jima Caviezela o wcieleniu się w rolę Jezusa przyniosła wyzwania dla jego kariery. Po przyjęciu roli spotkał się z zauważalnym spadkiem możliwości w Hollywood. Wielu znawców branży unikało kontaktów z nim, określając jego występ jako polaryzujący. Jednak sam Caviezel stwierdził, że przyjęcie tej postaci było duchowym powołaniem, którego nie zamieniłby pomimo konsekwencji. Refleksja może odblokować potężne spostrzeżenia dotyczące własnej podróży. Dostępny jest darmowy e-book, ale pozostało już tylko kilka egzemplarzy. Nie przegap. Pedro Sarubi, który wcielił się w rolę Barabasza, doświadczył silnej osobistej przemiany podczas kręcenia filmu. Opowiedział, że jego punkt zwrotny nastąpił podczas sceny, w której jego postać zamyka oczy z Jezusem. Sarubi powiedział, że ten moment całkowicie zmienił jego spojrzenie, co doprowadziło do odświeżenia jego relacji z wiarą. Jego świadectwo stało się odzwierciedleniem tego, jak projekt dotknął nie tylko widzów, ale także tych, którzy uczestniczyli w jego tworzeniu. Odbiór dzieła różnił się w zależności od kraju, wywołując zarówno pochwały, jak i kontrowersje.
W Izraelu film spotkał się z całkowitym odrzuceniem i pozostaje niewydany, podczas gdy w Arabii Saudyjskiej został zakazany w dwa tysiące szóstym roku ze względu na tematykę religijną. Tymczasem we Francji muzułmański dystrybutor był odpowiedzialny za wprowadzenie go do kin, co pokazuje globalny oddźwięk filmu pomimo polaryzujących reakcji. Niuanse kulturowe również ukształtowały sposób, w jaki różni widzowie postrzegali tę historię. Jednym ze szczególnie znaczących wyborów było umieszczenie niektórych wersów bez napisów, takich jak deklaracja Kajfasza, krew jego na nas i na dzieci nasze, M T dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. Decyzja ta miała na celu zachowanie surowego emocjonalnego ciężaru chwili, przedkładając historyczną autentyczność nad wyraźne tłumaczenie. Kontrowersje związane z produkcją rozciągnęły się na debaty dotyczące jej intensywnego realizmu. Wielu krytyków poddawało w wątpliwość, czy żywe przedstawienia cierpienia były konieczne, podczas gdy inni chwalili je za wciągnięcie widzów w powagę narracji. Niezależnie od opinii, film wywarł niezaprzeczalne wrażenie na widzach na całym świecie i ponownie wywołał dyskusję na temat wiary, przebaczenia i ludzkiej odporności. Matera, miasto wykute w wapiennych klifach, stało się żywą reprezentacją Judei z pierwszego wieku. Jego starożytne ulice zostały przekształcone w przerażająco autentyczny obraz Jerozolimy, przyciągając po latach turystów, którzy starali się chodzić tymi samymi ścieżkami, które zostały odtworzone na potrzeby scen ukrzyżowania. Jego surowe piękno, w połączeniu z historyczną precyzją rekwizytów, kostiumów i scenografii, pozostawiło niezatarty ślad w świecie kina. Aktorka Maja Morgenstern, wcielająca się w postać Maryi, musiała zmierzyć się z własną emocjonalną podróżą. Będąc w ciąży podczas kręcenia filmu, wniosła wyjątkową warstwę autentyczności do swojego portretu dziewicy. Jej stan fizyczny odzwierciedlał wrażliwość i matczyną siłę Maryi, zwłaszcza w scenach, w których patrzy, jak jej syn znosi niewyobrażalne cierpienie. To połączenie podkreśliło głębię jej roli i odbiło się szerokim echem wśród widzów. Muzyka, skomponowana przez Johna Debneya, odegrała istotną rolę we wzmocnieniu emocjonalnego ciężaru narracji. Czerpiąc inspirację z tradycyjnych dźwięków Bliskiego Wschodu, ścieżka dźwiękowa odzwierciedlała kulturowe i historyczne otoczenie. Nawiedzające melodie podczas kluczowych scen podkreślały powagę wydarzeń, przypominając widzom o głębi przedstawianego poświęcenia.
Ścieżka dźwiękowa, nominowana do Oscara, pozostaje trwałym świadectwem wpływu filmu. W takich chwilach znalezienie jasności może mieć ogromne znaczenie. Pobierz darmowy e-book już dziś i zrób pierwszy krok w kierunku lepszego zrozumienia. Limitowane kopie są już dostępne. Realizm rozszerzył się na praktyczne elementy produkcji. Scena ukrzyżowania wymagała nie tylko fizycznej wytrzymałości, ale także duchowej refleksji od zaangażowanych w nią osób. Ważący siedemdziesiąt pięć kilogramów krzyż symbolizował ogromny ciężar grzechu niesiony przez Chrystusa. Jak wspomina Mateusz, z pewnością wziął na siebie nasz ból i poniósł nasze cierpienie. M T osiem siedemnaście, sentyment, który głęboko rezonował w filmowym przedstawieniu podróży Jezusa na Golgotę. Jeśli ta wiadomość daje ci do myślenia i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super podziękowanie. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych nowości. Debaty na temat przedstawiania przemocy trwają nadal, a krytycy kwestionują konieczność jej intensywności. Jednak dla wielu ten brutalny realizm służył jako przypomnienie głębi miłości Chrystusa i zakresu Jego poświęcenia dla ludzkości. Ta dwoistość między cierpieniem a odkupieniem pozostaje potężnym punktem refleksji zarówno dla widzów, jak i naukowców. Spuścizna tej pracy jest widoczna nie tylko w rozmowach, które nadal wywołuje, ale także w wierze, którą ożywiła na całym świecie. Jego wpływ trwa jako wizualna i duchowa medytacja na tematy przebaczenia, miłości i nadziei.